O kurde, co jest? Właśnie byłem świadkiem, jak tir się rozbił.
Hmm.
Akurat zacząłem nagrywać, jak się to stało. Mam to nagrane. <laughs> No nieźle. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Spalinowy. Dzisiaj sobie gramy w Polish Car Driving. Kurde, odjechałem na krawężnik. Dzisiaj sobie znowu gramy w Polish Car Driving. Jest e, oczywiście ze mną Pixel, no bo jakby że inaczej.
Siema.
Jesteś już po prostu stałym elementem tego kanału.
Ale to się...
Ale dzisiaj sobie znowu spróbujemy busami jeździć. Może tym razem to lepiej wyjdzie niż ostatnio.
Mam nadzieję, może wszyscy tu będą mili na tym serwerze, a nie to, co było wcześniej.
Nie! Że ta gra jest nawiedzona! Co się dzieje?
Co się dzieje na tym czacie? Ja nie pojmuję.
Co się dzieje?
To samo pytanie.
No bo Boże, ja mam zielone i nawet, nawet nie skapłem się, nie? <laughs>
<laughs> No, świetnie.
Mam nadzieję, że mnie jakoś w miarę dobrze będzie słychać.
Mm, nie robiłeś testu przed nagrywaniem, więc no.
W sumie może...
O, jedzie! <laughs>
W sumie czekaj, może zobaczę.
O kurde! Strefa niskich cen! <laughs>
Co jest? Co? Ja mam jakąś schizofrenię, czy to jakiś pies biegł w tej grze?
Co? Spalinowy z przyszłości, proszę nam to pokaż w cztery K. <laughs>
Tak, spalinowy w reżyserce zrób replay. Dobrze, dobrze, spalinowy z przyszłości mówi tutaj. Masz schizofrenię. Wiesz co, skoro to jest roleplay, w sensie robię jakiś roleplay, <laughs> to może nie będzie aż tak źle.
No. Na pewno lepiej. Przez chwilkę sprawdziłem już, no.
No i lecimy, S P. W sensie szkoła podstawowa. Ty w ogóle wsiadłeś do tego busa? A, wsiadłeś. Nie, bo ja tak odjechałem, nawet się nie...
Tak. <laughs>
Nawet w sumie nie patrzyłem, czy ten, czy wsiadłeś.
Ktoś tam biegnie!
I mam wrażenie, że van właśnie jakiś podskoczył tak dosłownie.
<laughs> O, już.
Witam, witam, tutaj znowu spalinowy z przyszłości. Zobaczmy ten klip. Dobra, tym razem nie masz schizofrenii. Gratulacje. Co to jest za rola, jak jest na żółto? Kurde, chcę zeskrolować w dół.
Mm.
Taksi, aha. Ty, na taksówkach też by można było w sumie spróbować kiedyś.
O!
No tak, bilety. Bilety. Czy ja mogę wyjść z siedzenia?
O, co tutaj tak światła nie działają?
No. Nie chciałem się je włączyć.
Kurde, ja powinienem się skupić, bo jem musli brzoskwiniowe i tak trochę się ledwo co skupiłem na grze, nie?
Bo
Cześć, cześć, witam. <laughs> No nieźle.
normalnie hej, cześć, witajcie.
No nie, hej, cześć, witajcie z tej strony Spalinowy.
<laughs>
Co on robi? Ja nie, on do Dino wjeżdża, myślałem, że środkiem drogi jedzie. Co się dzieje? Co się dzieje na tym czacie?
Myślisz, że ja wiem?
Ale nie, ty sobie przeczytaj.
Mm. O to mi chodzi. Ja nie pojmuję, co się tu dzieje.
Czekaj, czekaj.
Zbyszek, szybciej! Ktoś napisał.
Zbyszek szybciej. Zbyszek.
Czas leci.
Zbyszek, gdzie ten kosz wkładasz? O nie! Aha, dostaję... Powiedziałem o nie, bo szedł pieszy. I dostałem czterysta złotych mandatu za to, że jechałem za szybko. Za dostawę wam płacą trzy godziny, bo Zbychu... <laughs> Bo Zbychu chyba od godziny zarabia. <laughs> Zgaduję, że tak ten, tak wolno jedzie. Jaki normalny, dobra.
Bileciki do kontroli, oczywiście, oczywiście.
Swoją drogą, oni tutaj, z tego co patrzę na Google Mapsach, to budują trasę ekspresową. Bo tutaj mamy krajową szóstkę, jeżeli się nie mylę. I S sześć będą ten robią dalej. I ona tutaj po lewej będzie szła. Może kiedyś w tej grze dostaniemy ekspresową szóstkę w Darłowie. Ale najpierw muszą ją, najpierw ją muszą zbudować w prawdziwym życiu.
Wątpię.
Zbyszek, uważaj. Ja po browarze to prosto będzie, co? Zbyszek progres?
Co się dzieje?
Niezły ten roleplay. No nie Zbigniew Mechanik. No Boże, powinienem czasami tłumaczyć żarty. Za dużo zajmie.
Bar pod dzikiem. Nie w tą stronę.
Hmm.
No teraz. Kto do mnie wydzwania? Halo, halo?
Ty no słuchaj, gdzie ty już jesteś?
Eee, no ja tutaj... W Żyrzeszczewie już jestem.
A słuchaj, ty z dworca odjechałeś przed czasem.
Co ma znaczyć, że z dworca za wcześnie odjechałem?
No tak, tam pasażerowie byli.
Że z dworca odjechałem jakieś dwadzieścia minut temu.
No ale można tam zawrócić.
Nie mam zamiaru zawracać, dobra, pa.
Ja cię zaraz zwolnię!
Dobry, no nieźle.
Bileciki do kontroli, oczywiście.
Mój dzień nie jest dobry, bo muszę jechać tym busem. Bo gamonie nie macie samochodów i jeździcie komunikacją miejską. Wcale tak, że mi za to płacą. <laughs> Ten taki sam busek nasz jechał. Jestem ciekawy, gdzie ten roleplay w ogóle ma miejsce aktualnie.
<laughs> Też.
No może w tym miejscu nie powinienem jechać zbyt szybko, bo to jest fotoradar, a nie chcę dostać kolejne dwa tysiące złotych mandatu. Ciśniemy. Ile?
Dwa tysiące!
<laughs> Ej, wyobraź sobie, jak bardzo nieszczęśliwy musisz być, że wychodzisz z autobusu i nagle zaczyna padać deszcz. Tak po prostu, nie?
<laughs>
Nieszczęśliwy, w sensie jakie nieszczęście musisz mieć.
Nie. <laughs> Nie.
Jezus Maria, co się stało z tą kamerą? <laughs> Ty patrz, gościu biegnie na autobus.
U.
Ba, idzie tu. Nie ma.
Oho.
Ha, ha, ha.
Gościu idzie na nogach i zaraz przejedzie go autobusa. Nie, jednak. <laughs>
Jestem typowym kierowcą P K S. No, przejechaliśmy przystanek.
Tam czterdzieści było, a ja osiemdziesiąt jadę, nie? Muszę, kto tu wymyślił czterdzieści? Tam jakaś B M K rozbita była. Oj, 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 oj. To chyba ten roleplay jest.
Mm.
Ty, czy to jest Peugeot z filmu Taxi? To jest Peugeot Taxi z filmu Taxi? No a to jest ten Peugeot. Od kiedy w tej grze da się tuningować samochody? O patrz, Elka. Trzeba go obtrąbić. Wow. Patrz, a tam ktoś po polu jedzie.
O.
Chyba jedzie do Zawiercia.
O.
Patrz, piekarnia. Jak się ten przystanek w ogóle nazywa?
Wojska Polskiego.
Mm. Dobra.
Wojska Polskiego.
Absolutny klasyk.
Wojska Polskiego.
Dobra, no to teraz jedziemy do Malechowa. Dobra, ale nic się nie działo, to mi się podoba.
Na szczęście.
jedenaście tysięcy, no to trochę słabo. Darłowo do Malechowa. Z tego będzie jeszcze mniej, bo to jest bardzo krótka trasa. Kurde, chłopcu po chodniku jedzie. Kurde, teraz to żem pojechał. No nieźle. W rondzie żeśmy na poprzek <laughs> utknęli. Co się stało w tym momencie?
Myślisz, że ja wiem.
Co on robi? Aha, i wjechał na chodnik, no nieźle. A on coś zatrzymał w czasie? Patrz, jaki uprzejmy nas przepuszcza.
Uuu, uprzejmy chłopiec.
Nie wiem, czy oni tutaj to znają, że tymi awaryjnymi, żeby poświecić się za jako takie podziękuję. Podziękowanie, Jezu, podziękuję.
Mam nadzieję. Podziękuję.
Z tego co słyszałem, to tylko to na Śląsku funkcjonuje. No ale nie, taki serwer mi się podoba. Tamto coś to była tragedia. A ja wiem, czemu tu jest czterdzieści, bo tu jest przystanek autobusowy. Kurde, ja nie wiem, co on żyłuje tak to auto, czy on tak szybko jedzie i my to po prostu widzimy, jak on jechał tak wolno. Ty, i nagle się okaże, że to się nie nagrywa, nie? Czekaj, jeszcze zobaczę. Nie, dobra, nagrywa się, nagrywa.
Nie.
Boże, miałem przez chwilę taki zawał, ej, a ja włączyłem cały ekran, ale dobra, jest cały ekran.
Was to P C czy laptop?
Biedna doniczka.
Co?
Mi coś tłumaczy, czy co? W ogóle oni chyba jakiś roleplay robią, taki...
Nie wiem.
Nie wiem, typu brok.
Taki zaawansowany.
Taki zaawansowany, oni piszą w gwiazdkach.
<laughs>
Oni piszą slash me Jeroso. No i co, no i jakoś to idzie. Nie no, ale bardzo mega fajny serwer.
No.
Wszyscy normalnie kierunkowskazy.
Nie przeszkadzają przede wszystkim.
No właśnie.
Ej, wiesz co kiedyś trzeba zrobić? A. Ej, wiesz co kiedyś trzeba zrobić? A. <laughs> Czekaj, co? Ty widziałeś to? E, kontynuując to, co chciałem powiedzieć.
Eee.
Wiesz co trzeba kiedyś zrobić?
Okej.
Ekipową nagrywkę z P C D.
O Boże.
Taką roleplayową typowo.
O nie.
Tylko że Rafix nie, na, nie za bardzo lubi <laughs> P C D. Ale zrobiłbym coś takiego szczerze.
Ja tylko boss powiedział, że po busa do Niemiec. Co się dzieje na czacie?
Bo chyba Flixbusa, e, Flixbusem chce jechać.
<laughs> Xbusa bierze. O, le, to co tu pisze? To nie jest Lewiatan, to...
To jest Le Leuwandor. Leuwanor.
Leowanor.
Lewna. <laughs> Ej, nie, wiesz co? Jak ja wejdę kiedyś do busa, to też muszę tak krzyczeć. Subskrybujcie Spalinowy. Co to jest za przystanek? Ty, no normalnie jak w tych, jak w Niwkach.
Nie no.
Ty, no to jest jeden to jeden to samo. Wsiadosz? E, panie, wsiadosz pan czy nie wsiadosz? O no.
O, dobra.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
On jest jedyny.
No i co, i zaraz sobie ukończymy pętlę.
No. Co się dzieje na tym czacie? Co znaczy, że zostało nam trochę, jeszcze trochę wody z ślubu? Co się dzieje?
Nie mów nic, zabawa trwa.
Co się dzieje na tym czacie? Ja nie pojmuję.
Świat się kręci, a my z nim. Pierwszy, dosłownie pierwszy raz się patrzę w tamtą stronę, nie?
Mm.
Sla, a slash abos do Niemiec, bo, bo pusa i wozek, żeby roz, rozladować. Ja mam problem, żeby to przeczytać.
<laughs>
Zabawa trwa. Ale nie, bardzo ciekawy ten roleplay. Chyba pomylili P C D z Brookhaven.
Aha.
No znaczy, no w sensie ja nie narzekam, nie, ale... <laughs> No ale narzekam. Aż takiego zaawansowanego roleplayu jeszcze nigdy nie widziałem w tej grze po prostu.
<laughs> Szczególnie jak gadają o <laughs> piwie ze ślubu.
Eee, Adamowi by się spodobało.
Boże, piję ludzie.
Może jeszcze wolniej?
Aha.
Dobra.
Dla niego specjalnie będziemy wolno jechać.
Zdenerwowaliście mnie. Dobra, jedziemy szybciej. Chcecie szybciej, to jedziemy szybciej.
Ale proszę pana, ja sobie tylko żartowałem.
Zdenerwowaliście mnie. I chcecie szybko, to jedziemy szybko.
<laughs>
O kurde! Potrąciłem kogoś.
O kurde. <laughs> Nie! Nie! Właśnie kogoś potrącił.
Nie! Nie! Przez nie! Weź tu szybko przyjedź meśkiem. Jak najszybciej meśkiem przyjedź. A bo czekaj, bo ten gość nas chyba popchnie.
Boże.
Dobra, chłop nie wypchnął na szczęście.
Gdzieś w bagażniczka.
Wpadłem do drugiego, wpadłem do drugiego rowu. A jaki, jaki bilet? Przepraszam ogólnie, że pana wcześniej potrąciłem i wyrzuciłem pana na drugi koniec yy, powiatu. Ale no.
<laughs>
To już nie moja wina.
Chłop został tak potrącony.
Chcie, chcie, chcieli szybciej. Ja mam wrażenie, że największy chaos na tym serwerze to ja tworzę, nie?
Chcieli Panie no, panie, panie policjancie, ja tylko tutaj jeżdżę z przepisami. To nie tak,
Po co ja włączyłem kierunkowskaz?
żeby jechać prosto. O, chyba kogoś znalazłem. I to idealnie na przystanku. <laughs>
No nieźle, żeś to auto ogólnie zostawił. Odtrąbi? No co mnie tu wyprzedzasz?
Nie.
Ty baranie jeden. <laughs> Kurde. Chłop na, nie dość, że na pasach wyprzedza, to jeszcze tu była podwójna ciągła.
Kurde. Przepraszam, kim jest Janek Poranek trzynaście?
Janek Baranek trzynaście, no co?
Janek Poranek trzynaście jest obecnie na naszym serwerze.
Oj, zapomniałem jak się jedzie na tej trasie w tą stronę. Przez twe oczy zielone oszalałem.
Nie.
Ale widzicie, chcieliście szybciej i widzicie, co, co się stało. Wpadliśmy do rowu autobusem i potrąciliśmy niewinnego pasażera.
Podejrzany o potrącanie piętnastu osób na przystanku. <laughs>
No nieźle. O. Ciuchcia!
Co ty masz?
Kurde, nie da się wyłamać rogatki.
<laughs>
Czemu ta rogatka jest taka długa? W ogóle. A bo ona jeszcze na chodniku jest. A, co to? Czekaj, co się dzieje?
Ty nie no, ale bardzo ciekawy roleplay, oni chyba mieli ślub czy coś, nie?
Mm, Co, co się dzieje?
Oni chyba są razem, wiesz.
Co się dzieje na tym?
Ten film nazwę P C D, P C D, ale ktoś robi roleplay, że są razem, że się kochają.
Co się dzieje na tym czacie? Oni się chyba nie kochają, to chyba nie widzisz, co się rzeczywiście dzieje.
Chłopi, co? Boże, tam jest przemoc.
No o to mi...
Przemoc.
O to mi chodzi! To jest przemoc domowa.
Jak my tu mamy jechać? A tu jest zakaz wjazdu, no już chciałem jak Asia.
Asia, kaj ty zaś pod znak zakazu jedziesz, Asia tam ble.
Aha, tam w lewo.
Je.
Ja tego znaku w ogóle nie zauważyłam.
Kasia, kaj ty jedziesz?
Cześć. O kurde, widzisz ten pas do skrętu w lewo? O kurde. Ja cię kręcę.
No.
Takich rzeczy jeszcze nie widziałem nigdy. Czemu nikt nie odtrąbia w tej grze?
No i pięknie.
No i ukończyliśmy sobie traskę. Eee, no to co? No to chyba tyle na dziś. O, E po siedem.
No. O, szybko, szybko!
Kurde, ja nie mogę.
Szybko! Nie! <laughs> O, jestem na pociągu.
Dobra. Eee, także no. Dziękuję za oglądanie i do następnego.